Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka dziś na stole Hippocrates od Game Brewer. Fajowe euro, w którym to będziemy w antycznych czasach wcielać się w lekarzy i będziemy tu oczywiście leczyć potrzebujących. E, gierka, jak widzicie, bardzo ładnie wydana. Mamy takie fajne plastikowe e, buteleczki z trzema różnymi rodzajami lekarstw. Każdy z graczy też ma swoją planszetkę, gdzie będziemy mieli przypomnienie, że możemy w każdej chwili lekarstwa sprzedawać czy kupować, gdzie będziemy przyjmować w pierwszej kolejności pacjentów. Jeśli nie uda ich się nam, nie uda się ich w naszej rundzie wyleczyć, no to ich stan się pogarsza, trafiają już tutaj niżej, gdzie już widzicie, nie za ciekawie to wygląda. A jeśli w kolejnej rundzie nie uda nam się ich wyleczyć, albo na koniec gry jakiś będziemy mieli niewyleczonych, no to niestety trafią do Hadesu, to już widać, łódka na nich czeka. No i za każdego takiego stracimy e, trzy punkty. Na głównej planszy, i tu musimy od razu powiedzieć, że jest ona przewielka, w ogóle gra no zajęła nam tak dużo miejsca, że no, no masakra. E, mamy miejsce, gdzie będą wystawione, wystawieni e, ci potrzebujący. Oczywiście każdy ma swój kolor. Będziemy tu wystawiać i rzucać kostkami. Na kostki są wartości od jeden do trzech. No i wtedy będziemy mogli, przesuwając swoje piony, wybrać tego potrzebującego, który akurat jest przy danej kostce. Ten tor będzie oznaczał też, kto pierwszy w danej rundzie wybiera. Wybieramy tak trzy razy na początku rundy, ale nie uzupełniamy. Czyli w momencie, kiedy kostka pojawiła się tutaj, nie ma tu żadnego pacjenta, to i tak mogę położyć się tu, aby zdobyć ten bonus. Kiedy bierzemy pacjenta, mamy też do zdobycia bonus, który jest na dole. Czasem jest ok, czasem daje nam tam jakieś minusowe rzeczy, więc też musimy się zastanowić. Jak już przy pacjentach jesteśmy, to każdy pacjent pokazuje, ile nam płaci za wizytę, ile punktów nam da, jeśli go wyleczymy i jakich medykamentów potrzebuje, żeby go wyleczyć. Dalej będziemy mieli ryneczek lekarzy, których będziemy mogli sobie zakupić. Przy czym na początku każdej rundy są oni zasłonięci, więc widzimy tylko, z jakich medykamentów korzystają. W pierwszej kolejności możemy najpierw zaklepać sobie takim żetonem rezerwacji jednego z widocznych lekarzy, którzy żadnych jakichś tu dodatkowych bonusów nie mają, ale już wiemy dokładnie, jak leczą i ilu pacjentów mogą przyjąć. Bo znowuż, Lekarz pokazuje nam, ile kosztuje zatrudnienie go, ile punktów nam przyniesie, gdy przejdzie na emeryturę, a także jakich medykamentów używa i ile razy może wyleczyć, maksymalnie trzy, bo są takie trzy wcięcia, do których, jak widzicie, będziemy później dopasowywać właśnie pacjentów. No i wracając tutaj, możemy sobie zarezerwować ich, a robimy to na bazie tutaj toru naszej reputacji. Gdy zarezerwujemy, przechodzimy do właściwych zakupów, czyli odsłaniamy wszystkich lekarzy. No oczywiście tu już jesteśmy po grze, normalnie jest ich więcej, wszystkie pola są zajęte. I następnie możemy kupić albo samego lekarza, albo same medykamenty. Natomiast jeśli kupimy zestaw, to dzięki temu bierzemy też bonusowy kafelek, który tu się znajduje. No i oczywiście różne rzeczy, różne bonusy się tam znajdą. No i wreszcie, jak już to wszystko mamy, przechodzimy do leczenia. Czyli do lekarzy dokładamy pacjentów, sprawdzamy na przykład tu właśnie Hippocrates może leczyć zielone, powiedzmy, choroby, zielonym medykamentem, więc wstawiamy tu naszego pacjenta, a z naszej puli medykamentów dobieramy odpowiednie, żeby móc go wyleczyć. I tak robimy z pozostałymi. Za wyleczonych pacjentów oczywiście dostajemy punkty, a pacjenta takiego obracamy na drugą stronę. A to dlatego, że kiedy jakiś lekarz będzie już miał wszystkie te swoje wypustki z medykamentami zajęte, przechodzi nam na emeryturę i generuje nam tutaj te punkty, które są pokazane. Oczywiście do końca gry, jeśli jakiś nie wyleczy, nie spełni swojej powinności do końca, no to punktów nam nie przyniesie. A, a tak jak już mówiłem, pacjenta, którego nie będziemy mogli wyleczyć, przesunie się o jedno tutaj pole w dół. I tak pokrótce wygląda właśnie Hippocrates. Bardzo pomysłowa, bardzo ciekawa gierka, gdzie cały czas trzeba manewrować, patrzeć, kto nam ile zapłaci. Czasem brać tych, powiedzmy, mniej potrzebujących, którzy <laughs> dadzą nam więcej punktów. No i cały czas skaczemy, cały czas manewrujemy, cały czas musimy liczyć, ile mamy pieniędzy, ile zasobów, ile medykamentów możemy sobie zdobyć. No i tak właśnie wygląda Hippocrates. Także jeśli będziecie mieli okazję, to oczywiście polecamy, bo jest to ciekawa gra. Dzięki i do następnego, cześć.